Za to inne gry takie jak to działają. Jak coś. Czy ktoś z was pamięta Angry Birds Star Wars na przykład? Na przykład Angry Birds Star Wars dwa? Ja pamiętam i grałem w to. Jak coś. Oczywiście cutscenki są. Są telepocy. Spoko. Czy go umieścić akurat? Czekaj. Czekajcie, muszę umieścić go. Już chyba go umieściłem w pozycji odpowiedniej. Cholera, próbuję go umieścić, a gówno to daje. Cholera wie. Czekajcie, muszę to jakoś dokładnie zrobić poza nagraniem. Dobra, wiem, musiałem to ustawić. Teraz powinno dać radę. Czekaj, jak to tak było, nie? Chyba jakoś tak, czy nie? Jakoś to tak kładłem. Cholera, nadal nie działa. Czekajcie. Dobra, już zrobiłem coś. Także jak coś, to jest. Także jak coś, jeżeli chcecie, żebym nagrywał też takie gierki, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie, żebym nagrywał na tablet i w ogóle. Także cześć.